Cześć! W tym filmie wyjaśnię, jak ładować swojego Samsunga Galaxy S25 Plus bezprzewodowo za pomocą innego urządzenia. Więc jeśli inne urządzenie, którego chcesz użyć do ładowania swojego Samsunga Galaxy S25 Plus obsługuje odwrotne ładowanie bezprzewodowe, to możesz to zrobić. Następnie przejdź do ustawień, prawdopodobnie do sekcji bateria i włącz odwrotne ładowanie bezprzewodowe. Czasami możesz również dodać to do centrum sterowania, więc tutaj jeszcze tego nie mam, ale jeśli kliknę przycisk edycji na różnych telefonach, będzie to wyglądać inaczej. Możesz kliknąć na plus i może znajdziesz to gdzieś tutaj, na przykład tutaj. Teraz, gdy wychodzę z edycji, po zapisaniu, mogę to wyłączyć tutaj lub włączyć. Mam to teraz włączone, więc położę po prostu Samsung z tyłu tego urządzenia i zacznie się ładować. Chociaż mam etui, które może być trochę problematyczne przy ładowaniu bezprzewodowym, ale myślę, że i tak będzie się ładować. Albo może nie. Więc po prostu zdejmę etui, jeśli nie jest przyklejone. Tak, nie jest przyklejone, więc mogę je łatwo zdjąć. A teraz mogę po prostu położyć swojego Samsunga na tym. Zobaczmy, czy się ładuje. Nie ładował się, ale dobrze, teraz się ładuje. I tak to się robi. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.